Każdy z nas robi zakupy. Jedni częściej i chętniej, drudzy trochę rzadziej. W każdym razie temat, który dziś poruszę, prawdopodobnie zainteresuje większość odbiorców. Na początek mam kilka pytań. Czy chcielibyście oszczędzać, a przynajmniej nie przepłacać podczas zakupów? Czy potrafilibyście podać dokładny adres strony internetowej sklepu i wprowadzić go w przeglądarkę na telefonie? No i wreszcie, czy macie w domu komputer z dostępem do internetu, czy tylko i wyłącznie korzystacie z telefonu? Przypuszczam, że szukając czegoś w internecie na telefonie nieraz padała propozycja zainstalowania aplikacji. Tutaj akurat widzimy Disney plus, ale takich sytuacji jest znacznie więcej, na przykład O L X, Allegro, e-Podróżnik i inne. Dlaczego ludzie pobierają aplikacje? Generalnie aplikacje są fajnym wynalazkiem. Każdy ceni szybkość, wygodę, brak konieczności żmudnego wpisywania loginu i hasła. Do tego dochodzi jeszcze możliwość skanowania kodu Q R, żeby nie musieć przepisywać kodu i swojego numeru telefonu, tak jak na przykład w aplikacji paczkomatu. A co z bankowością? Blik, płacenie telefonem, przelewy, społecznościówki, komunikatory. O ile Facebooka da się jeszcze obsłużyć przez przeglądarkę, to na przykład chcąc sprawdzić wiadomości, Android siłą już odsyła do Messengera. W zasadzie w każdej sferze życia wymyślono już aplikacje. Ja chciałabym się skupić na dwóch typach aplikacji. Pierwsze to aplikacje sklepowe, które tutaj omówię, a inne to aplikacje, które zarządzają naszymi danymi personalnymi, takimi jak na przykład PESEL, stan zdrowia czy dane medyczne.
I są one wspierane, a nawet zalecane przez nasz kraj. Dziś programy lojalnościowe sklepów, a obecnie pracuję już nad kolejnym odcinkiem o tym drugim typie aplikacji, na który już teraz chciałabym serdecznie zaprosić. Jeżeli będzie już on gotowy, to link znajdziecie tutaj oraz w opisie. Przeciętny użytkownik pobiera aplikację ze sklepu Play lub z App Store, w zależności od tego, czy jest to telefon na Androidzie czy iPhone. Takie tak zwane repozytoria wymagają zalogowania się w celu pobrania czegokolwiek i aktualizacji aplikacji. W Androidzie jest co prawda możliwość pobrania pliku instalacyjnego A P K bez logowania się do sklepu Play. A P K to jest taki androidowy odpowiednik pliku exe, jak ktoś kojarzy instalki różnych programów na Windowsie.
Ale niestety takie przedsięwzięcie leży w momencie podjęcia aktualizacji. Próbowałam, ale nie dało się zaktualizować bez logowania. Natomiast jeżeli komuś się to udało i ma jakieś szersze doświadczenie, no to zapraszam do dyskusji w komentarzach i będziemy razem wymieniać doświadczenia. Większość ludzi loguje się swoim głównym kontem Google, gdzie ma swoją główną pocztę e-mail, podane imię, nazwisko, zweryfikowany numer telefonu. W poprzednim odcinku zwracałam uwagę na lokalizację, że często ona się włącza na nasze życzenie, na przykład przy włączeniu nawigacji, no i potem zapominamy o tym, chodząc już z takim permanentnym namierzaniem. A już nie chcę nawet wspominać o tym, że ludzie mają jakieś portfele Google i inne sprawy płatnicze.
Co powoduje zbyt duża ilość aplikacji na naszych telefonach? Przede wszystkim aplikacje zajmują pamięć.
Pamięć służącą do przechowywania danych i pamięć operacyjną RAM, wykorzystywaną, tak jak sama nazwa wskazuje, do wykonywania operacji. Na szczęście wiele ludzi ma dodatkową kartę pamięci, która odciąża pamięć telefonu. To tak jak w mózgu człowieka, służy on i do zapamiętywania, i do myślenia na bieżąco. Te dwa rodzaje pamięci różnią się od siebie, nie są jednym i tym samym. Pamięć RAM jest z góry określona, bo zależy od tego, jakie są fabryczne parametry telefonu. Generalnie nie mamy na nią wpływu, ale ilość procesów, które żyją naraz, też dobija nasz telefon. Taki przeciętny użytkownik nie dba o wyłączanie powiadomień, oszczędzanie energii, zamykanie aplikacji działających w tle, tylko wszystko działa na full, bo takie są ustawienia domyślne.
To tyle o pamięci RAM. Natomiast co do pamięci wewnętrznej telefonu, czyli takiego odpowiednika dysku twardego w komputerze, nawet jeżeli mamy dużo pamięci RAM w telefonie, ale zagracimy swój telefon, to też będzie to powodowało spowolnienie w działaniu naszego sprzętu. Poprzez analogię do człowieka, nawet jak ktoś jest super inteligentny, ale jak ma za dużo na głowie, to też nic to nie da. Poza tym, co dotyczy stanu technicznego naszego telefonu, jest jeszcze jedna sprawa. Aplikacje zbierają nasze dane przez mikrofon, lokalizację, zdjęcia, kontakty i inne multimedia.
Mam nadzieję, że teraz każdy sobie przypomni, jak wyrażał zgodę na dostęp do aparatu fotograficznego albo mikrofonu. Mądry ten, który zezwolił na to tylko podczas działania aplikacji. Tylko kto sprawdza, czy aplikacja jest na pewno zatrzymana, czy tylko schowana na dalszy plan i działa nadal w tle. Jaka jest różnica w korzystaniu z komputera i z telefonu?
Komputer, w tym także laptop, którego możemy przenosić, nie ma aż tak rozbudowanego tego aparatu śledzącego. To taka moja osobista nazwa. Mamy jakąś lokalizację, w laptopach nawet wbudowane mikrofony i kamery, ale generalnie komputer nie jest z nami aż tak blisko jak telefon. Mam na myśli bliskość fizyczną, bo komórkę nosimy najczęściej przy sobie, ale i bliskość pod względem preferencji, decyzji, wyborów. Temat nasłuchu i śledzenia przez telefony już nie stanowi takiego szoku dla społeczeństwa, ale zamierzam sama kiedyś osobiście opowiedzieć, na przykład podając losy Edwarda Snowdena.
No to teraz główny punkt programu i mój ulubiony temat. Bierzemy konkretną aplikację, na przykład Stokrotkę, i nie jest to oczywiście lokowanie produktu czy jakaś reklama. W aplikacji tego sklepu mamy tak, że pod pretekstem zbierania punktów, pod pretekstem zniżek mamy dostępny elektroniczny paragon. Z dokładnym wyszczególnieniem, co kupiliśmy, gdzie, za ile, w jakiej ilości, jaki sklep, jaka data, dosłownie wszystko. Coś, co kiedyś wyrzucaliśmy do kosza, jest teraz powiązane z naszymi danymi.
I powiecie, że zakładając taką Stokrotkę albo Lidla, nie podajemy numeru PESEL. No okej, ale podajemy przecież numer telefonu. A od dwa tysiące szesnastego roku w ramach zapobiegania terroryzmowi jest obowiązek rejestrowania numeru telefonu właśnie z numerem PESEL. Także te telefony na kartę. A więc nasz PESEL jest u operatora sieci komórkowej. I co się teraz dzieje? Osoba kupująca dużo używek może być posądzana jako patologiczna. Może mieć ona problemy na przykład z uzyskaniem kredytu w obawie przed jego niespłaceniem. Kupując mniej zdrowe produkty, słodycze, chipsy, wysyłamy informację, że możemy być zagrożeni chorobami, a to z kolei również jest niekorzystne dla kredytodawców, więc nasza zdolność leci w dół. Niestety kredyty nie są obecnie niczym nadzwyczajnym i nie chcemy mieć do nich ograniczonego dostępu przez to, że mamy jakieś wybory w sklepie spożywczym. Mówię niestety, bo osobiście nie popieram zwiększenia długu publicznego, ale brak jakichkolwiek kredytów w obecnych czasach, no niestety byłby utopią. I jeszcze co do tych punktów z aplikacji, tych programów lojalnościowych i elektronicznych paragonów powiązanych z naszym numerem telefonu. Słuchajcie, czy wiecie o systemie punktowym w Chinach? Jeżeli nie, no to jest już tylko moim zdaniem kwestia czasu, bo skoro w państwie środka funkcjonują już takie punkty dla obywateli, to czemu taki element kontroli społeczeństwa nie sprawdziłby się w innych krajach? I mówiąc punkty, nie mam na myśli punktów lojalnościowych za kupowanie oleju czy makaronu, tylko punkty za to, czy dokonujemy dobrych, zdrowych, racjonalnych wyborów, czy złych.
I dlaczego ja teraz na to zwracam uwagę? Skoro mamy elektroniczny paragon powiązany z naszym numerem telefonu, telefon z kolei z PESEL-em, a to wszystko idzie gdzieś do wspólnej, scentralizowanej bazy, nazwijmy to tak potocznie, to w momencie, kiedy dokonujemy wyborów niezdrowych, nieekologicznych, bo na to też jest bardzo duży ostatnio nacisk, to stajemy się albo lepszymi, albo gorszymi obywatelami. I dlatego, jeżeli wszystko będzie zdigitalizowane, czyli cyfrowe, pozbawione gotówki, tylko i wyłącznie na punkty, tylko i wyłącznie elektronicznie, to ten ślad za nami cały czas podąża. I ja uważam to za bardzo mocną ingerencję w wolność osobistą i w prywatność. Natomiast ludzie sami sobie na własne życzenie coś takiego gotują, sami sobie kręcą bat. Jeszcze do niedawna zamiast aplikacji mieliśmy karty. W niektórych sklepach one jeszcze funkcjonują. Tam też wprawdzie jest podawanie danych w formularzu i też można zlokalizować miejsce użycia danej karty, ale karta nie posiada tych wszystkich funkcji co telefon, czyli kamery, mikrofonu, preferencji, kontaktów, zdjęć. Karta po prostu robi swoje i nie wtrąca się do innych rzeczy. Wszystko dąży do tego, aby niejako ułatwiać nam życie. Jesteśmy zabiegani, mamy dużo spraw na głowie. Kto by nosił te karty, skoro można mieć wszystko w jednym miejscu w telefonie? Ale tak jak mówiłam, ma to swoją cenę. Moja prywatna opinia i rada? Jeżeli nie ma jakichś spektakularnych korzyści, na przykład wielkiej oszczędności, to lepiej sobie darować. Po co Ci aplikacja marketu ogrodniczego, jeżeli tam bywasz raz w roku albo i rzadziej?
Ja bardziej cenię swoją prywatność niż oszczędzenie tych paru złotych na zakupach. Poza tym, czy tak naprawdę oszczędzamy? Zaśmiecony aplikacjami telefon działa wolniej. Tracimy wtedy cenny czas na oczekiwanie na różne procesy telefonu i czas przecież też jest wartością. Ponadto generuje to potrzebę kupowania coraz to nowszych i szybszych telefonów, żeby nadążyły one za ogromem danych.
W pierwszej części filmu o aplikacjach to już wszystko. Jeszcze raz dziękuję wszystkim tym, którzy zasubskrybowali mój kanał oraz tym, którzy oglądają moje filmy. Wpadnijcie też na mój profil na Instagramie, na którym staram się na bieżąco wrzucać to, czym aktualnie się zajmuję. Przejrzyjcie proszę aplikacje w swoich telefonach, dajcie mi znać, czy udało się zrobić z nimi porządek. A ja już teraz serdecznie Was zapraszam na kolejne odcinki i żegnam się z Wami. Cześć!